Orędzie Maryi przekazane Giselli Cardii dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Drogie dzieci, dziś otrzymacie szczególne błogosławieństwo, tak jak błogosławi was Ojciec mój Najświętszy Syn i Duch Święty. Dzieci, dziękuję, że jesteście tutaj, klęcząc na modlitwie. Dzieci umiłowane, przy naszym pierwszym spotkaniu powiedziałam, że wybrałam was ze względu na wiarę, nadzieję i miłość, jakie mieliście w waszych sercach. Wy przekazaliście to wszystko waszym braciom i tak wielu przyszło do stóp mojego Jezusa skruszonych i pełnych miłości. Teraz, dzieci, proszę was, żebyście modlili się z powodu tego, co może nadejść. Wojny atomowej, która toruje sobie drogę, by zniszczyć ludzkość. Wszystko to może zostać oddalone dzięki modlitwie i pokucie. Dzieci, głód nadciąga. Bądźcie roztropni, róbcie dalej zapasy. Dzieci moje, miasto siedmiu wzgórz jest w niebezpieczeństwie ze strony wielkich trzęsień ziemi. Mój syn położy swą karzącą dłoń na tych kapłanach, biskupach i kardynałach, którzy rozpraszają jego stado, oraz na tych, którzy sieją zamęt. Zostaną oni surowo ukarani. To jest czas podziału. Będzie on następował w rodzinach, grupach, przyjaźniach i w kościele. Dzieci, bądźcie zjednoczone i kochajcie się nawzajem. Teraz zostawiam was z moim matczynym błogosławieństwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.